Prognozując zmiany demograficzne w Edulandii, przyjmujemy, że tempo wzrostu populacji w każdym województwie w kolejnych latach będzie takie samo jak w okresie 2013-2014. Tempo wzrostu w danym województwie to iloraz ludności w 2014 roku i 2013 roku, który zaokrąglamy w dół do 4 miejsc po przecinku. Ludność to iloraz ludności z poprzedniego roku i tempa wzrostu. Zaokrąglamy w dół do liczby całkowitej. Jeżeli w jakimś województwie w danym roku ludność jest ponad dwukrotnie większa niż stan z roku 2013, to w tym województwie występuje efekt przeludnienia. Przyjmujemy wówczas, że począwszy od następnego roku ludność danego województwa nie będzie się zmieniać. Podaj liczbę wszystkich mieszkańców Edulandii w 2025 roku i wskaż, które województwo będzie miało w tym roku najwięcej mieszkańców. Podaj liczbę województw, w których kiedykolwiek wystąpił efekt przeludnienia w latach 2014-2015. Otwieramy arkusz kalkulacyjny. Mamy już tu zaimportowane dane, co zrobiliśmy w filmiku dotyczącym poprzednich podpunktów. Pierwsze, co potrzebujemy zrobić, to obliczyć ludność w roku 2013 i 2014. A zatem jest to suma tych dwóch komórek. Ludność w 2014, tu trzeba uważać, należy dostosować. Teraz potrzebujemy tempo wzrostu jako współczynnik. Dobrze jest sensownie rozplanować dane w arkuszu kalkulacyjnym, dlatego przesunę teraz te kolumny w prawo i współczynnik umieszczę tutaj. Zgodnie z poleceniem jest równy liczbie ludności z 2014 podzielonej przez liczbę ludności z 2013. Możemy tę formułę przeciągnąć. Pamiętamy jednak o zaokrągleniu w dół do 4 miejsc po przecinku. Zarówno zaokrąglenie w dół, jak i zaokrąglenie do 4 miejsc po przecinku znacząco wpływa na ostateczny kształt odpowiedzi. W tej funkcji pośredniku podajemy liczbę miejsc po przecinku, do jakich chcemy zaokrąglić daną liczbę. Jak widzimy, dane wyglądają sensownie. Teraz prognozujemy ludność na kolejne lata. Przeciągnijmy lata aż do 2025 roku. Zgodnie z poleceniem jest to iloczyn ludności z poprzedniego roku i współczynnika. Poprzednim rokiem jest w tym wypadku 2014. Współczynnik jest tutaj. Pamiętamy również o względnym i bezwzględnym adresowaniu komórek. Tempo wzrostu jest zawsze w kolumnie G i przed G musimy postawić dolara. Natomiast komórka zaznaczona na niebiesko w tym wypadku jest zawsze po lewej stronie aktualnej komórki. Zarówno w sytuacji, w której poruszamy się w pionie, jak i w sytuacji, w której poruszamy się w poziomie. Przeciągamy tą formułę.
Wybieramy losową komórkę dla sprawdzenia, czy wszystko się zgadza. Sprawdzamy, czy adresacja wygląda tak, jak się spodziewamy, że będzie wyglądała. Wygląda, że wszystko jest w porządku. W tej symulacji pominęliśmy tylko jeden, ale bardzo ważny krok, a mianowicie zatrzymanie się wzrostu ludności w danym województwie w momencie, w którym przekroczy ono dwukrotnie swoją pierwotną liczbę. Jeżeli w którymś roku ludność przekroczy dwukrotnie liczbę ludzi w roku 2013 dla danego województwa, to nie ma już więcej miejsca, żeby ludzie się rodzili. W tym momencie wzrost się zatrzymuje, a zatem natychmiast jak ktoś umrze, jego miejsce zastępuje nowo urodzone dziecko, dla którego wcześniej nie było miejsca. Proponuję zrobić coś takiego. Zróbmy to w następnej komórce, tak żeby przykład był bardziej czytelny. A przeciągniemy, powielimy tą formułę i tak na wszystkie komórki. A zatem jeżeli mamy rok 2013, który jest zawsze w tej samej kolumnie, a zatem stawiamy przed H dolara. Jeżeli dwukrotność wartości tej komórki jest dalej mniejsza od aktualnej wartości danego roku, czyli na przykład 2014, bo dla tego roku w tej chwili piszemy tę formułę, to w takim wypadku stawiamy jedynkę, co świadczy o spełnieniu warunku zadania, a jeżeli nie, to 0. Widzimy w tej chwili, kiedy i gdzie następuje przeludnienie, natomiast nie znamy wartości tego przeludnienia. Dla lepszej widoczności użyjemy formatowania warunkowego. Jest to bardzo przydatna funkcja, która wizualnie pozwala nam lepiej zrozumieć dane, które obrabiamy. Wybieramy zatem format, formatowanie warunkowe. Używamy tylko pierwszego formatowania warunkowego, a mianowicie jeżeli dana komórka jest równa jedynce, to wtedy zmieniamy tło na jasno-niebieskie. Dodatkowo zmienimy tło wszystkich komórek na ciemno-niebieskie. Tutaj widać, że po pierwsze przeludnienie w niektórych wypadkach występuje już w roku 2014, co może nas zaskoczyć, gdyż są to dane podane na stałe, których nie prognozujemy. Po wtóre, jak już nastąpi przeludnienie, to już ono trwa. No i to jest logiczne, ale gdybyśmy sobie tego nie zwizualizowali, to moglibyśmy o tym zapomnieć. Jak już mamy zestawienie tych wszystkich informacji, to możemy wreszcie udzielić ostatecznej odpowiedzi, a zatem zasymulować w pełni prognozę demograficzną na 2025 rok. Zmieńmy tło tych wszystkich komórek na żółty. Teraz znowu po to, aby przykład był bardziej czytelny, zacznijmy pisanie formuły w roku 2015 i to w wierszu 9. A tak naprawdę to w 2016.
A zatem znowu korzystamy z naszej ulubionej funkcji jeżeli. Tak naprawdę korzystamy tylko z funkcji jeżeli, suma i funkcji zaokrąglających w dół, w górę. I teraz tak. Zgodnie z treścią polecenia, jeżeli w jakimś województwie w danym roku ludność jest ponad dwukrotnie większa niż stan z roku 2013, to w tym województwie występuje efekt przeludnienia. Przyjmujemy wówczas, że począwszy od następnego roku ludność danego województwa nie będzie się zmieniać. Począwszy od następnego roku. A zatem, jeżeli mamy rok 2016, to ludność w nim się już ma zacząć zmieniać, ponieważ jak widzimy, jest to już drugi rok, w którym ludność jest ponad dwukrotnie większa. Natomiast w 2015 mamy podać efekt naszych dotychczasowych prognoz. Zatem jeżeli tu było przeludnienie, czyli to jest równe 1, to wtedy kopiujemy wartość z poprzedniego roku, czyli z 2015 właśnie, czyli stąd samąd, a jeżeli nie, to kopiujemy je bezpośrednio stąd, z białego tła, z roku 2016, gdyż tego roku właśnie ta formuła dotyczy, i zatwierdzamy formułę. Przeciągnijmy tą formułę na wszystkie komórki, zastanówmy się, jak ona działa. Analizujemy cały czas wiersz 9, zatem zaczynając od 2014. Ponieważ w 2013 nie może być przeludnienia, bo w tym momencie został stworzony świat i ci ludzie się pojawili dopiero w 2013, wcześniej nie było niczego, to mamy gwarancję, że tutaj będzie zawsze 0, że zawsze ten warunek nie będzie spełniony, a zatem zawsze zostanie przepisana różowa komórka, czyli komórka z naszych dotychczasowych prognoz iloczynu tempa wzrostu i ludności. W 2016 roku nastąpiło już przeludnienie, ponieważ niebieskie odwołanie na niebieskim tle jest równe 1, warunek jest spełniony, a zatem przypisujemy wartość czerwoną, czyli z roku 2015, czyli już wartość z roku, w którym nastąpiło przeludnienie. Natomiast jest to pierwszy rok, w którym nastąpiło przeludnienie i ta przeludniona wartość będzie obowiązywać przez kolejne lata. Zauważmy, że w tym momencie zawsze tu mamy jedynki, więc zawsze będziemy przepisywać wartość z lewej strony komórki, która jest tą wartością, o którą nam chodzi, tą przeludnioną. Jak zwykle zapomnieliśmy o jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie zaokrągleniu, aby ludność z danego roku zaokrąglić do liczby całkowitej, w dół. Możemy to oczywiście teraz szybko naprawić. Dość istotny jest również moment, w którym zaczynamy zaokrąglanie, bo możemy zaokrąglanie napisać już tutaj, w pierwszej prognozie, a możemy dopiero na końcu tutaj, ponieważ zaokrąglenie może wpłynąć na to, czy przeludnienie nastąpiło, czy nie. Bo jeżeli na przykład w 2013 roku mamy 2000 ludzi, a zatem dwukrotność tego to 4000, a w roku 2017 będziemy mieli 4500 ludzia, to wtedy już tą wartość będziemy powielać. Natomiast jeśli będziemy mieli tylko 4000 ludzi, to powielenie nastąpi dopiero przy na przykład 6,5 tysiącach, co wyraźnie wpływa na zmianę wyniku. Z tym dodatkowo w tej formule, będącej iloczynem tempa wzrostu i ilości ludzi z poprzedniego roku, musimy dodać formułę zaokrąglającą tą wartość.
Zaokrąglamy do liczb całkowitych, a zatem albo pośrednik możemy wpisać 0, albo nic, gdyż jest to domyślna opcja. Pamiętamy, i to jest bardzo ważne, o przyciąganiu formuły. Musimy nadpisać poprzednią formułę. Oczywiście dane tutaj również uległy poprawieniu. Zauważamy teraz, że niektóre województwa mają wartość 0 albo 1, to znaczy, że w danym województwie mieszka tylko jeden człowiek. Takie dane powinny budzić nasz niepokój, gdyż prawdopodobnie gdzieś popełniliśmy błąd, jednak nie w tym wypadku. W tym wypadku faktycznie niektóre województwa wymierają, bo jak widzimy, jest znaczny spadek ludności między 2013 a 2014 rokiem, a zatem prędzej czy później, prognozując w ten sposób nasz przyrost naturalny, musi nastąpić wymarcie całego województwa. Podaj liczbę wszystkich mieszkańców Edulandii w 2025 roku. Jest to po prostu suma tej kolumny i wynosi ona tyle. Wskaż, które województwo będzie miało w tym roku najwięcej mieszkańców. Szukamy zatem maksa z tej kolumny i możemy zrobić to na dwa sposoby. Na taki, który mniej ingeruje w dane, natomiast jest trochę mniej profesjonalny, a mianowicie napisać formułę znajdującą wartość maksimum z tego zakresu. Jest to taka wartość. Zatem kopiujemy ją, wybieramy Ctrl F, czyli wyszukaj, wklejamy ją tutaj, wybieramy więcej opcji i wybieramy szukaj w wartościach, a nie formułach. Następnie wybieramy tylko bieżące zaznaczenie i zaznaczamy kolumnę AS. Tak naprawdę bez tych dwóch danych. Wybieramy znajdź. Wybieramy tak, chcę przeszukać od początku. I jak widać, udało się znaleźć tą wartość. Możemy teraz wybrać odpowiedni wiersz odpowiadający tej wartości i odczytać ręcznie nazwę danego województwa W12C. Możemy też podejść do tego w bardziej profesjonalny sposób, a mianowicie zaznaczyć wszystkie te dane i posortować wszystkie te dane po ostatniej kolumnie, czyli po kolumnie odpowiadającej liczbie ludności w 2025 roku. Odpowiedź jest oczywiście ta sama, W12C. Przy sortowaniu bardzo dużym problemem będzie rozsynchronizowanie się naszych danych. Jeżeli zaznaczymy z jakichś... Podaj liczbę województw, w których kiedykolwiek wystąpił efekt przeludnienia w latach 2014-2025. Nie jest to duży problem, możemy to policzyć na palcach. Jest to ilość wierszy niebieskich. Możemy też użyć funkcji suma sumującej jedynki tutaj. Robimy to formalnie dla całej kolumny. Jest ich 18.